Plan jest generalnie taki. Chciałbym wam pokazać, jak wygląda faktyczne połączenie się z naturą, a nie tylko gadanie o tym. Footage może być trochę gorszej jakości, bo nagrywam to telefonem, jak jadę. Bo nie mam jak tutaj ustawić kamery tak, żeby ona nie spadła. A te dźwięki, co słyszycie, szkła, to butelki, które powinienem oddać na rynek, a tego nie zrobiłem, ponieważ nie było pana od mleka. Wracając, jedziemy nad rzekę, żeby zaznać relaksującej kąpieli, a także później udamy się na saunę. Bo dzisiaj chcę sobie zrobić rest day, znaczy rest day, regeneration day, w sumie rest day też, od wszystkiego, bo po prostu czuję, że moje ciało nie wyrabia powoli, układ nerwowy mi siada i nie dość, że fizycznie mi się odechciewa chodzić w ogóle na jakikolwiek sport, to tak samo psychicznie, więc wydaje mi się, że taki dzień będzie jak najbardziej przydatny i bardzo dobry i nie bój się raz na jakiś czas zrobić sobie jakiegoś właśnie dniu odpoczynku, odpuścić sobie trening, jeżeli faktycznie czujesz, że po prostu twój organizm siada, a nie dlatego, że po prostu ci się nie chce i odpuszczasz jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty trening.